Wejdźmy na górę!
Boy.
Ło, to było dziwne. Jakbyście się zastanawiali, gdzie się podziewałem tyle czasu, to próbowałem tutaj dotrzeć. Niektórzy naprawdę mogliby iść z duchem czasu i zainwestować w jakąś nawigację. Skąd ty masz kubek z Bolesławca? W każdym razie witam was bardzo serdecznie w najnowszym streszczeniu, a jest co opowiadać. Dramy z przyjaciółmi, niespodziewani sojusznicy i kolejne próby ucieczki od przepowiedni. No w każdym razie działo się dużo, a z Kratosem zaraz wam o wszystkim opowiemy, nie Krasiu? Tak. Wy w międzyczasie, moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie, napijcie się grzańca z rogu i posłuchajcie, co się działo w God of War Ragnarok. A oto Kratos. Pewnie zastanawiacie się, jak się znalazł w tej sytuacji. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy się trochę cofnąć. Minęły trzy lata od wydarzeń z poprzedniej części. Kratos i Atreus, którego giganci nazywali Lokim, pokonali Baldura, a niedługo potem nadeszła Wielka Zima, czyli Filbub... Firbum... Fimbulwinter. O! Dzięki. Jednak mimo zimy, nasi bohaterowie nie próżnowali i ostro trenowali, gdyż Fimbulwinter zwiastuje nadejście Ragnaroku, końca świata. Czy też raczej światów w tym przypadku. Kiedy znajdują się w domu, są chronieni zaklęciem, ale gdy na chwilę wyjdą trochę dalej, zaraz atakuje ich Fleja. O, przepraszam, Freya. Wciąż próbuje uśmiercić Kratosa za uśmiercenie jej syna, Baldura. Jak dotąd jednak nie idzie jej to najlepiej. Nasza historia zaczyna się dosyć nieprzyjemnie, gdyż jeden z trzech wilków Atreusa, Fenrir, nie czuje się najlepiej i chwilę później umiera. Ale przy okazji dzieje się coś niezwykłego, jakby Atreus rzucił jakiś czar. Na ten moment trudno powiedzieć, co to było, Boj jedynie chce zostać chwilę sam w żałobie. Kratos w chacie streszcza Mimirowi, co się stało, po czym kładzie się spać.
Mimir jednak wyrywa go ze snu, bo chłopak coś długo nie wraca. Szukając Atreusa, Kratos najpierw natrafia na martwego niedźwiedzia. Dużego niedźwiedzia. Walka, która się tu odbyła, naruszyła zaklęcie ochronne wokół domu, więc sprawa się komplikuje. Ale nie trzeba było długo szukać, gdyż szybko dowiadujemy się, że dużego niedźwiedzia zabił jeszcze większy niedźwiedź. Po obłożeniu bestii pięściami okazuje się, że to nie kto inny jak Atreus, który pod wpływem emocji stracił panowanie nad sobą i przemienił się w hasającego misia. Pięści Kratosa leczą zaklęć! Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W drodze powrotnej Atreus ponownie aktywuje zaklęcie ochronne, ale ta chwilowa przerwa w dostawie prądu wystarczyła, żeby się doczekać niezapowiedzianych gości. Ale najpierw spanko. Kratosa i Atreusa budzi szalejąca burza, a przed domem czeka na nich zakapturzony gość, oznajmiając, że nadszedł Hammer Time! Nie no, żart, wpadł tylko na kielicha. Gość przedstawia się jako Thor, a kiedy już rozlał każdemu po jednym i sobie popatrzyli w broń, dołączył też do nich szef wszystkich szefów, Wszechojciec, czyli Odyn we własnej osobie. Od razu przechodzi do rzeczy, gdyż przybył z ofertą. Nie będą się mścić za Baldura czy coś, wręcz przeciwnie, dadzą im święty spokój, a Odyn zajmie się Freją, żeby już nie sprawiała problemów. Stawia im tylko jeden malutki waruneczek. Mają przestać szukać Tyra. Czekaj, jak to szukać Tyra? Jako że Kratos rozumie gniew Frei i nie chce, by stała jej się krzywda, odmawia. Odyn daje więc Thorowi wolną rękę, którą tamten używa, żeby przywalić Kratosowi. Thor twierdzi, że Kratos ma u niego tak zwany dług krwi. Głównie za to, że mu pozabijał synów. Daruje mu go, jeśli Kratos pokaże ducha Sparty, jakim niegdyś był. Tak sobie tutaj rozwiązują konflikty. Zatem wywiązuje się walka. Dobra, dobra, zemsta zemstą, ale my już dobrze wiemy, o co tak naprawdę poszło. Mój jest większy od twojego. Wracając do walki, dość powiedzieć, że Kratos mocno dostaje w kość. Pojedynek wyciska z Kratosa siódme poty, a dodatkowo Thor skutecznie prowokuje go słownie ile wlezie. Kratos doprowadzony do wściekłości ostatecznie tak mu wali z piąchy, że Thor uznaje dług krwi za spłacony. Thor, zadowolony z pojedynku, odchodzi, a po Kratosa przybywają nasze dwa znajome krasnoludy. Smerf Brok oraz Sindri. Z ich pomocą Kratos niezwłocznie wraca do domu, gdzie zastaje całego i zdrowego Atreusa. Odyn chciał sobie z nim tylko porozmawiać i zaprosić do Asgardu. A, i zostawił pieniążka na zachętę. A idź mnie z tym! Atreus zapytany, dlaczego szuka Tyra, stwierdził, że to trzeba zobaczyć. Wybierają się więc w teren do najbliższej tablicy gigantów, których wcześniej napotykali na pęczki. Myśleli, że to tylko malowidła, coś upamiętniające lub przewidujące. Atreus jednak odkrył, że może je tak jakby otworzyć, by poznać ukryte w nich przepowiednie. I zebrać jakieś kulki. Na podstawie przepowiedni wewnątrz zakładają, że Tyr faktycznie być może wciąż żyje.
Wskazówki z innych tablic sugerują, że jeśli już, to prawdopodobnie jest przetrzymywany w Svartalfheimie, świecie krasnoludów. Atreus tłumaczy, że odnalezienie Tyra z pewnością odpowiedziałoby mu na wiele pytań odnośnie swojej roli w Ragnaroku. No i tak sobie od dłuższego czasu chodzili i odkrywali te tablice za plecami Kratosa. Czekaj, odkrywali? Tak, jeszcze Sindri mu pomagał. Jako że ich stara miejscowa jest spalona, korzystają z gościnności braci krasnoludów i przenoszą się do ich domu. A mieszkają sobie między światami, na gałęziach Yggdrasilu. Zastanawiając się nad kolejnym krokiem, Kratos ostatecznie stwierdza: a fuck it, jak chcesz, to znajdźmy tego Tyra, a potem zobaczymy. Udają się zatem do Svartalfheimu, w którym prawdopodobnie jest przetrzymywany. Podobno naczelnik straży jest po ich stronie, więc zaczynają poszukiwania od niego. O, i dostali od niego mandat. Mandat, który tak naprawdę okazuje się mapą do więzienia Tyra. Odnajdują go zatem w kopalniach, ale to, co było kiedyś bogiem wojny, teraz jest... Yy, cóż... Tyr po wielu latach w niewoli i dręczeniu wizjami przez Odyna, kompletnie złamany, nie chce słyszeć o jakichkolwiek walkach.
Ej ziom, ale po co walczyć? Dajcie coś siana. Z Odynem nie wygracie. O gulaszu wam upichcę, o!
Wracają zatem z Tyrem do chałupy krasnoludów i udają się na spoczynek. No chyba że jesteś Atreusem i wpadasz na genialny pomysł, żeby się wykraść i spotkać z Fleją. Yy, przepraszam, Freją, gdyż jej wsparcie byłoby nieocenione. W towarzystwie Sindriego odwiedza najpierw Jormungandra, żeby się go poradzić. Ten jednak jedyne co mu radzi to żelazny las. I odchodzi. Dzie- dzięki. Atreus odnajduje Freję i próbuje ją przekonać, by się do nich dołączyła. Ta z każdą kolejną informacją zdaje się być w coraz cięższym szoku. Kratos zabił mi syna, chyba zdurniałeś. Ale, ale posłuchaj, Tyr jednak żyje. I słuchaj tego, znam magię gigantów. A, no i ja jestem tym Lokim z przepowiedni. Mimo tych nowych rewelacji, Freya przegania Atreusa i chłopak odchodzi z niczym. Po powrocie cała ekipa wspólnie uzgadnia, że udadzą się do Alfheimu, gdzie znajduje się tablica gigantów, której Atreus jeszcze nie zbadał. Po przedarciu się przez armię elfów toczących ze sobą wojnę, docierają na miejsce. Wewnątrz tamtejszej tablicy ukazuje im się prawdziwa przepowiednia o Ragnaroku. Ta powszechnie znana miała zmylić Odyna. Wszyscy, łącznie z Odynem, są przekonani, że Ragnarok zniszczy wszystkie światy i nie zostanie nic. Tymczasem tak naprawdę zniszczeniu ma ulec jedynie Asgard, a pozostałe krainy mają potem dzięki temu rozkwitnąć pod wodzą nowego czempiona. Ów czempion został ukazany jako postać z włócznią, a z zebranego towarzystwa to właśnie Tyr jest znany z posługiwania się nią, więc od razu uwaga zostaje skierowana na niego. Tyr jest niestety niepocieszony tym faktem.
Jo, ale faza, ja wypadam. Jakie bitki, ja teraz pichcę gulasz.
Następnie wracają do domu. Tyr pichci wszystkim gulasz i zaczyna sugerować, że to Atreus jest tym czempionem, o którym mówią przepowiednie. I tym razem to Kratos jest niepocieszony. To co, lecimy dalej z moim przeznaczeniem? Świetnie. Zapiszmy sobie ten pomysł, żeby nam nie uciekł i myślmy dalej. Atreus chce dalej odkrywać, co też giganci dla niego zaplanowali jako Lokiego. Kratos z kolei już sobie postanowił, że nic dalej nie będą robić. A to dlatego, że Atreus jako Loki znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, skoro ma być bohaterem wojennym. Atreus wzgardził resztą gulaszu, pamiętamy, i postanowił się postawić Kratosowi. Poszedł do swojego pokoju. Tak mu pokazał. Wściekłego Atreusa pociesza Sindri, który poleca mu najlepsze remedium na przemyślenie spraw. Niech się z tym prześpi. A teraz przepraszam, muszę umyć rękę brudasie. Atreus zasypia i po chwili budzi się gdzieś. Czyżby Tyr dodał jakiś mocniejszy staw do swojego gulaszu? Okazuje się, że nie. Chwilę później spotyka Angrbodę, olbrzymkę, od której dowiaduje się, że znajdują się w żelaznym lesie, ukrytej krainie w Jotunheimie, o której nikt, nawet Odyn, nie ma pojęcia. Dziewczyna czekała na niego, gdyż ma mu coś do przekazania. Przed tym spędzają trochę czasu. Angrboda wyczuwa, że Atreus ma zaklętą duszę w sztylecie, o czym chłopak nie miał pojęcia. Nie wie jednak, co to za dusza. Pamiętacie malowidło naścienne z leżącym Kratosem na koniec poprzedniej gry? Tutaj też się takie znajduje i Atreus poznaje je w całej okazałości. Widok martwego Kratosa i jego samego łączącego siły z Odynem wyprowadza go z równowagi i przemienia się w wilka. Czujna dziewczyna pomaga mu jednak się opanować. Atreus postanawia zrobić wszystko, żeby nie dopuścić do śmierci ojca. No to teraz pora odkryć karty. Angrboda ma misję strzec kul z Jotunheimu, które miała przekazać chłopakowi. Dokładnie takich samych, jakie Atreus znajdywał w tablicach. Okazuje się, że każda z nich zawiera duszę giganta. To był ich najlepszy pomysł, żeby się ukryć przed Odynem, który im urządzał rzeź. Atreus przyjmuje kulę i już chciał wracać do domu, ale spotykają zwierzę bez duszy. Babka Angrbody odbiera duszę zwierzętom na obiad i pozostawia je właśnie takie, puste i bez życia. Atreus postanawia ją powstrzymać. Zakradając się do piwnicy babki, znajdują tam wiele bezdusznych zwierząt. A Atreus postanowił poeksperymentować i wpadł na genialny wręcz pomysł. Wsadził jedną z dusz gigantów w węża, a ten w podzięce po prostu sobie idzie. Nie ma za co? Nie, wiesz co? Bez sensu. Może jednak ty dalej pilnuj tych kulek? Tobie to lepiej idzie. Angrboda godzi się, choć niechętnie, bo przekazanie ich to jednak była jej życiowa misja. Następnie razem niszczą magiczny kociołek babki, uniemożliwiając jej dalsze dręczenie zwierząt. Wzorowa babcia rzuca jeszcze parę obelg w stronę wnuczki i młodzi muszą się na razie rozstać. Jest jeszcze jeden warunek. Atreus nie może nikomu powiedzieć o żelaznym lesie, nawet ojcu. Z pomocą dziewczyny Atreus wraca do domu. Ale nie sprecyzował, o jaki dom chodzi, więc budzi się w swojej chałupie w Midgardzie z kręcącymi się dookoła draugrami.
Szybko dostaje się do portalu, ale drogę od razu zagradza mu Kratos, tak czerwony ze złości, że niemal się zlał ze swoim tatuażem. Oj, będzie szlaban jak nic. Ale ich kłótnia nie trwa długo, bo zostają zaatakowani przez Walkirię, pewnie wysłaną przez Odyna. Szybko jednak okazuje się, że się bardzo w tym założeniu pomylili, gdyż zaatakowała ich nie kto inny jak była królowa Walkirii we własnej osobie. Czyli tak naprawdę Kratos od razu zaprzestaje ataków, wystawiając się za to na ataki Flei. Yy, przepraszam, Frey. Atreus z kolei traci nad sobą kontrolę i przemienia się w niedźwiedzia, który szarżuje na Freję, ale Kratosowi udaje się go powstrzymać. W czasie, gdy Kratos próbuje ugłaskać miśka, Freya znów jest zmieszana wewnętrznie. Widząc, że Atreus faktycznie potrafi się posługiwać magią gigantów, zaprzestaje ataku. Idą na układ. Kratos, może w ramach wdzięczności, może trochę pokuty, pomoże jej zdjąć klątwę, przez którą nie może opuścić Midgardu. A co ona zrobi potem, to się zastanowi. Odsyłają więc Atreusa do domu Krasnali, a sami razem ze Smerfem Brokiem wyruszają do Vanaheimu. Czekaj. Ale skoro Freya jest przeklęta i nie może opuszczać Midgardu, to jak się tam dostała? Freya po prostu znalazła lukę w klątwie. Jeśli większość czasu poza Midgardem spędzi pod postacią sokoła, to wszystko powinno być w porządku. W pewnej chwili Brok zostaje pojmany we wnyki, więc Freya z Kratosem ruszają za nim. I w takim momencie Guliaszowi padła konsola i musiał sobie zrobić przerwę od grania na kilka miesięcy, a potem zacząć grę od początku. Smerfa Broka schwytał Garga, znaczy Frajer, yy, przepraszam, Freyr, brat Flej, yy, przepraszam, Frey, yy, ten tu! Prowadzi ruch oporu w Vanaheimie. Niestety, oboje są na siebie poobrażani. Zatrzymują się na chwilę w obozie, po czym Freya z Kratosem ruszają dalej. Po drodze Kratos się otwiera i opowiada o swoim życiu w Grecji oraz ścieżce zemsty, którą obrał. Ma nadzieję przekonać tym Freję, żeby się pogodziła z bratem. W końcu odnajdują źródło klątwy, ale jest tak sprytnie zrobione, że broni go smoczyca z drzewa światłów, Nidhogg. Trzeba się jej niestety pozbyć, ale co to dla naszej dwójki. Freya w końcu pozbywa się klątwy i stwierdza, że na razie daruje życie Kratosowi, bo jednak trzeba się najpierw zająć Odynem. Przy okazji wyznaje jej, że nie powinien odbierać Baldurowi życia i to nie do niego należała ta decyzja. Łączy siły z Kratosem, godzi się z bratem, po czym oboje wracają do chałupy krasnoludów. Na miejscu Kratos konfrontuje się z Atreusem i pyta, gdzie się szlają. Chłopak oczywiście nie chce powiedzieć. Ponadto rzuca genialnym pomysłem, że może jednak skorzysta z zaproszenia Odyna i uda się do Asgardu. Wiecie, żeby szpiegować, mieć go na oku, może się czegoś dowiedzieć. Naturalnie reszcie towarzystwa ten pomysł się nie podoba. Czyś ty zdurniał, stary? Boy.
Ziom, tam nie ma gulaszu.
Jako że Atreus nie zyskuje dosłownie niczyjej aprobaty, ucieka przez portal do Midgardu. Tam odnajduje specjalnie dla niego zostawionego kruka Odyna, który zabiera go do Asgardu.